Witajcie, kochani. Witam Was. Przychodzę dzisiaj do Was z cyklem planetarnym, który stworzyłam. Cześć, Karolinko. I, i który, który trwa już jakiś czas. I przychodzę dzisiaj do Was z planetą Wenus, którą chciałabym, o której chciałabym Wam opowiedzieć dziś. Planeta Wenus jest energią w nas, która, hej Eleno, która opowiada o pięknie, o sztuce harmonii, jest, miłość, jest planetą miłości i planetą finansów. Więc jest taką energią żeńską, że tak powiem, w nas. Oczywiście mają ją również mężczyźni. I Wenus jest niezwykła pod tym kątem, że ona też przede wszystkim mówi o naszej wartości. Mówi o tym, że mm, o tym, czy my czujemy się w ogóle warci, tak? Jakie są nasze wartości i to są inaczej postrzegane wartości niż wartości, o których opowiada Saturn, ponieważ Saturn mówi o kierowaniu się wartościami, e, o naszej moralności, tak? On opowiada o tym, że naszą wartością jest moralność, odpowiedzialność i samodyscyplina. A Wenus poszukuje tych wartości w inny, w inny sposób. Ona mówi o tym, że wartości się kreuje, a nie posiada, że wartości się tworzy. Ona opowiada o tym, w jaki sposób my postrzegamy piękno w sobie, co lubimy, co sprawia nam przyjemność, w jaki sposób upiększamy świat, tak? O takie wartości chodzi. Czym jest dla nas piękno w świecie? Czym jest piękno w nas? Czy siebie lubimy? Czy spędzamy czas ze sobą? Czy czujemy się warte i warci, niezależnie od tego, czy jesteśmy w relacji. Zdrowo funkcjonująca Wenus, ona ta, nas stawia trochę do pionu i, i trochę mi słów brakuje, jak o tym opowiedzieć. Stawia nas do pionu i zachęca do tego, żebyśmy wzięli odpowiedzialność za poczucie swojej wartości. Żebyśmy nie przekładali poczucia swojej wartości na drugiego człowieka, tak? W relacji na przykład, żebyśmy nie uwieszały Karolina pisze, że jest pod wrażeniem, jak te wszystkie planety ogarniam. Ja mam wrażenie, że w ogóle, e, że, że czasami ciężko jest mi o tym opowiedzieć i że nie ogarniam <laughs> jakoś tak nie wiadomo jak, ale dziękuję. Dziękuję naprawdę. E, więc Wenus mówi o tym, że e, czy my nie zatracamy tej naszej wartości w relacji z drugim człowiekiem. Czy w momencie, kiedy pojawia się w naszym życiu człowiek, drugi, relacja partnerska, to czy my nie zrzucamy właśnie tej, tej, nie uwieszamy się tak jakby na tym drugim człowieku na zasadzie to teraz spraw, żebym się czuła warta. Teraz spraw, żebym czuła się wartościowa. Że w zależności od tego, jak będziesz mnie kochał czy kochała, e, czy ja się będę czuła warta, czy ja się będę czuła wartościowa, że to jest twoje zadanie, że tak powiem, tak? Witaj. E, czy to, że to jest twoje zadanie. To jest niewłaściwie funkcjonująca Wenus, tak? Bo my potrzebujemy najpierw poczuć tą Wenus w sobie, tą wartość w sobie, zanim będziemy mogli poczuć tą wartość w drugim człowieku w ogóle. I zanim będziemy mogły poczuć siebie, mogli poczuć siebie w drugim człowieku. Dlatego Wenus nas zachęca do tego, żebyśmy my poszukiwali tych wartości w sobie. Poszukiwali, co jest dla nas piękne, co takiego wnoszę pięknego w świat, tak? W jaki sposób moja kreacja przekłada się na to, że ja ten świat upiększam. Co takiego chcę kreować? Co takiego wzbudza we mnie poczucie piękna? Co takiego czuję, że mam pięknego w sobie? Co tworzę pięknego? Co pięknego kreuję i czym się chcę z tym światem zewnętrznym podzielić? I to, że ja się dzielę tym ze światem zewnętrznym, sprawia, że się czuję wartościowa, ponieważ te wartości, które tworzę, e, sprawiają, że ja e, czuję bardziej siebie. Mm. I że czuję się wtedy cenna i ważna, tak? E, i warta, i wartościowa. Mm. I te nasze potrzeby, Wenus mówi o tym, w jaki my sposób postrzegamy przyjemności, w jaki my sposób postrzegamy finanse, jakie są nasze potrzeby, tak? I jeżeli my podążamy za tymi naszymi potrzebami, chcemy je realizować, ponieważ czuję, że wartość, którą wnoszę w ten świat zewnętrzny, jest dzielenie się tym, co czuję wewnątrz. Jest dzielenie się na przykład moją, moim bzikiem astrologicznym, jest dzielenie się moimi przemyśleniami. To jest to coś, co jest bezkompromisowe. To nie podlega dyskusji w relacji, że tak powiem. To jest coś, co po prostu, za czym trzeba podążać, bo jeżeli to zatracę, jeżeli, jeżeli e, porzucę to na rzecz relacji, to to się i tak na tej relacji odbije. To się odbije na relacji ze mną, na relacji z partnerem, na relacji z finansami, na moim poczuciu y, tej wartości, jaką wnoszę w świat zewnętrzny. Dlatego Wenus zachęca nas tak bardzo do tego, żebyśmy my tą wartość poszukiwały, poszukiwali, tworzyli. Co takiego, co mnie porusza, co sprawia, że, że czuję, że ten świat jest piękny. Jaka jest ta moja wartość? Um, Wenus mówi też o tym, w jaki sposób się ubieramy, tak? Jak właśnie postrzegamy to piękno. Um, I w zależności od tego, w którym domu kosmogramu tą Wenus mamy, w którym, um, w którym, w jakim znaku zodiaku. Cześć Aniu. W jakim znaku zodiaku mamy, mamy tą, tą Wenus, to inne te wartości będziemy mieć, tak? Co innego będzie dla nas, dla nas wartością. I ważne jest, ażeby właśnie respektować te różnice. I tutaj to dla mnie poszukiwanie tej, tej wenusowej wartości, poszukiwanie tej Wenus w sobie, poszukiwanie tego, co sprawia, że ja e, czuję się taka zharmonizowana ze mną samą, że czuję tą równowagę w, w sobie, e, czuję się w równowadze, <laughs> e, że spędzam ten czas ze sobą, że sprawdzam, co jest dla mnie, czym jest dla mnie piękno, czym jest dla mnie, e, co, czym, co kreuję, co chcę kreować, co chcę tworzyć, czym się chcę dzielić ze światem zewnętrznym. Um, zgubiłam wątek. Czym się chcę dzielić ze światem zewnętrznym? Co, jak ja zaczęłam zdanie? Boże, pogubiłam się. Ja chyba jeszcze pełnia na mnie działa, wiecie? I Merkury w retrogradacji. I Wenus jeszcze przecież w retrogradacji. Co ja chciałam powiedzieć? Hmm. Podpowiedzcie, jak ja zaczęłam zdanie. Co ja chciałam powiedzieć? A, że w zależności od tego e, właśnie czym jest dla mnie ta wartość, w jaki sposób ja chcę kreować te wartości, w jaki sposób ja chcę upiększać świat, jest czymś takim, e, niepodlegającym dyskusji w pewien sposób. To jest coś, co sprawia, że, yy, że okazuje się, że tak powiem, że żyjemy w różnych programach, w różnych jakichś takich sztywnych yy, systemach tego, w jaki sposób na przykład kobieta powinna się realizować w świecie zewnętrznym, co ona może tworzyć, a czego nie może, czym powinna się zająć, jak powinna wyglądać jej relacja, jak powinno wyglądać jej życie, tak? Chodzenie do pracy, e, posiadanie dzieci, domu, to wszystko, tak? Co, co zostało nam w pewien sposób narzucone, to tutaj poszukiwanie tych wartości w sobie sprawia, że możemy czuć inaczej, że możemy chcieć czegoś innego, że możemy innego rodzaju chcieć tworzyć rzeczywistość, że w inny sposób chcemy upiększać świat. I ja czuję, że to jest ważne, bo to, że my podążamy za naszą wartością, zawsze odbije się na ogóle, tak? Na, na większym, na szerszej społeczności, tak? Bo to sprawi, że inni ludzie też będą chcieli podążać za sobą, że my nie musimy, że my po prostu możemy czuć inaczej niż zostało nam w jakiś sposób wpojone, tak? Że zostało nam narzucone w jakiś sposób. Oczywiście też nie winią, winiąc e, osób, które w jakiś sposób przyczyniły się do tego, że żyjemy w pewnego rodzaju programach, no bo to można sięgnąć aż do Galileo, tak na dobrą sprawę. E, po prostu świat się też teraz zmienia aktualnie i warto jest po prostu podążać za tą swoją wartością, ponieważ bardzo potrzebujemy autentyczności, a te wartości w nas, które wypływają z tej, z tej, z tej naszej autent- z tej naszej autentyczności, są czymś po prostu prawdziwym, prawda? Więc ważne jest, ażeby, ażeby poszukiwać tych swoich wartości, ażeby nie przerzucać odpowiedzialności za to, że czy ja czuję się wartościowa na osoby w naszym, w naszym bliskim towarzystwie, tak? W naszym gronie. Tutaj nie chodzi tylko o relacje partnerskie, ale takie ogólne relacje jeden do jednego, też biznesowe. Wenus mówi też i o takich relacjach, o wszystkich relacjach takich bliskich. Więc ważne jest, ażeby po prostu znać tą naszą wartość, czym jest dla mnie piękno, co takiego lubię, w jaki sposób, chcę, co sprawia mi przyjemność, co sprawia, że, yy, że, że daje mi to radość, tak? Co jest moje. Bardzo ważne jest właśnie poszukiwanie tej wartości. I jeszcze chciałam o czymś powiedzieć odnośnie Wenus. Co mi się wydarzyło?
O tym powiedziałam. Ale ja chyba nie będę miała tego zapisanego. Ja po prostu myślałam o czymś. W każdym razie, jeżeli zatracimy to swoje poczucie wartości, jeżeli nie będziemy za tymi poszukiwały tych, nas, tych naszych wartości, to to się zawsze odbije na naszych relacjach, tak? Też na naszych finansach, na, na tym naszym poczuciu wartości. I u mężczyzn Wenus w kosmogramie mówi o tym, jakiego rodzaju kobiety przyciągają, jakiego rodzaju kobiety im się podobają, tak? Co cenią w kobiecie. A w przypadku kobiet Mars jest takim, takim aspektem, który mówi o tym, w jaki sposób, jakich partnerów przyciągamy i co cenimy w mężczyźnie, ale o Marsie będzie akurat jutro. Więc po prostu ta Wenus w kosmogramie mężczyzny opowiada o tym, jakiej kobiety, jakiej kobiety on poszukuje. Co też się przekłada na poczucie jego wartości, tak? Co on ceni w świecie zewnętrznym, co jest dla niego piękne, pięknem. I tutaj nie chodzi tylko o ten, o to zewnętrze nasze, tak? Tu chodzi przede wszystkim o nasze wnętrze. Tu chodzi przede wszystkim o, tą, o te nasze wartości, tak? Co takiego chcę kreować, czym chcę się dzielić ze światem. Czym chcę się dzielić ze światem. I ja czuję, że to dzielenie się sobą ze światem jest niezwykle ważne. Um, że to dzielenie przyczynia się do wzrostu, nie tylko naszego indywidualnego, ale wzrostu kolektywu, tak? Pomimo tego, że Wenus jest planetą osobistą i ona bardziej mówi o tym, e, bardziej oddziaływuje w nas, to nasze działania zawsze odbijają się na, e, też i na tym świecie zewnętrznym, więc e, ważna jest ta autentyczność. Ważne jest to autentyczne poszukiwanie siebie. To, żeby siebie poznać. To, żeby mm, chcieć spędzać ze sobą czas. Czy lubię spędzać ze sobą czas? O tym też jest Wenus, tak? Czy lubię siebie? Jeżeli siebie nie lubię, jeżeli nie lubię spędzać ze sobą czasu, to znaczy, że nie czuję się wartościowa. A jeżeli nie czuję się wartościowa, to to się przełoży na mojej relacji, bo będę próbowała uzyskać to poczucie wartości od, od mojego partnera, tak?
A wówczas ta relacja zawsze pokaże mi, że nie czuję się wartościowa, bo ten partner będzie dla mnie jak lustrem, który mi tylko pokaże, że ja sama nie czuję się wartościowa. Więc jakie wartości chcę kreować? Czym chcę się kierować w życiu, tak? Co chcę tworzyć? Cześć Piotruś. <laughs> Dziękuję za serduszko. Co chcę tworzyć? Jakiego świata pragnę, tak? Jakiego świata pragnę doświadczać? Jakie wartości w tym świecie chcę y, zobaczyć, tak? Ale żeby, żeby zmienić ten świat zewnętrzny, najpierw potrzeba zmienić siebie. Najpierw trzeba, pot, najpierw potrzeba w ogóle odkryć siebie, zobaczyć siebie. Kim jestem? Kim jestem? Co mnie porusza w pewien sposób? Dlaczego mnie porusza, tak? Dlaczego akurat takie kolory lubię? Dlaczego nie mogę się zdecydować na jeden kolor i lubię wszystkie kolory? Dlaczego uwielbiam dodatki? Dlaczego e, uwielbiam e, konk- konkretne, mm, konkretne przedmioty, tak? Poszukuję konkretnego piękna. Co mi to robi? I podążać za tym, podążać za tym naszym poczuciem e, przyjemności, tak? Tego, czym jest dla mnie przyjemność i w jaki sposób mogę przełożyć to na ten świat zewnętrzny, jak mogę upiększać ten świat zewnętrzny swoimi wartościami. Każdy z nas ma, każdy z nas w inny sposób będzie upiększał ten świat. Nawet jeżeli te wartości będą nasze zbliżone, to będziemy inaczej upiększać ten świat. I to jest niezwykle ważne. To jest niezwykle ważne. <laughs> Tak czuję. Wyjęłam dzisiaj karty przed live'em z talii Agnieszki Maciąg z afirmacji wypadły mi dwie. Więc stwierdziłam, że skoro wypadły, to znaczy, że są ważne. I pierwsza z nich to jest: doceniam i akceptuję moją wewnętrzną moc. Wierzę we własne siły. Wspieram siebie i swoje najwyższe dobro. A druga to jest: wykonuję pracę, która dobrze służy ludziom. Jest zgodna z moją pasją i życiowym powołaniem. Finansowa obfitość płynie do mnie wszelkimi droga, drogami. Myślę pozytywnie. I czuję, hej Asiu, hej Asiu, i czuję, że generalnie obie te karty mówią o tym, o czym, o czym mówiłam dzisiaj. No i z wyroczni Gwiezdnych Ziaren wyciągnęłam dzisiaj kartę. Ona też mi praktycznie wypadła.
Wezwanie, duchowe dary i trening. Czas przyspieszyć. I karta ta mówi o tym, że jeżeli czujemy, że coś nas pociąga, jakaś droga, jakąś drogą, tak piękne karty, naprawdę, jakąś drogą chcemy podążać, woła nas jakieś miejsce, woła nas coś nowego, czym byśmy, co byśmy chcieli robić na przykład w życiu, to żeby za tym podążać, e, ponieważ dusza przygotowywała się do tego przez wiele żywotów. I to jest takie pokrzepiające, myślę, bardzo, bynajmniej dla mnie, bo ja, ja czuję, o co, o co chodzi. Pokrzepiające jest dla mnie, że to nie na takiej zasadzie, że ja sobie coś teraz wymyśliłam, och tam, niedawno, i sobie i się zastanawiam, z czym w ogóle do ludzi, nie? <laughs> Tylko na zasadzie właśnie, żeby zaufać, że ta dusza tego pragnie i że te, te żywoty w ogóle różne przygotowywały nas do tego. I być może wiele trudności, z jakimi się zmierzyliśmy w życiu, przygotowywały nas do tego, ażebyśmy mogli podążać za tym, za tą kreacją naszą z serca. Życie jest kreacją. Życie jest największą kreacją. Każdego dnia coś kreujemy. Każdego dnia wybieramy w ogóle, czy będziemy kreować w zgodzie z naszym sercem, czy w zgodzie z tym, co nam narzucono w pewien sposób. I czy to jest zgodne z moją wartością. To jest fajne. E, takim, może nie tyle wyznacznikiem, ale takim e, pewnego rodzaju, mm, jakby to powiedzieć, po prostu, nie będę kombinowała. Jeżeli coś wzbudza naszą wdzięczność, jeżeli coś sprawia, że czujemy wdzięczność w sercu, że jesteśmy autentycznie wdzięczni za coś, to to jest nasza wartość. I warto jest wtedy, warto jest za tym wtedy podążać. Warto jest rozpoznawać, co sprawia, że czuję się wdzięczna, za co jestem wdzięczna, tak? Za jakie dary moje jestem wdzięczna, za jakiego rodzaju kreację, którą tworzę, jestem wdzięczna, tak? To są moje wartości. I co mnie wzywa? Co nas wzywa, kochani? To są piękne czasy, czasy, które nas naprawdę mocno wzywają. Czasy, w których już nie ma chowania się po kątach. Nie pokażę mojej wartości, nie pokażę mojej kreacji, nie pokażę tego, co mi wybrzmiewa w sercu, bo się wstydzę. Nie, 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 to nie te czasy. <laughs> Teraz trzeba. Czuję, że trzeba. W zgodzie oczywiście ze sobą, w zgodzie ze swoją autentycznością, ale po prostu działać i, i robić te pierwsze kroki.
Ażebyśmy mogli tworzyć piękno. To tyle, to tyle dla Was dziś, kochani. Dziękuję za Waszą obecność. Dziękuję za Wasze zaufanie w ogóle e, mi, za to, że, że mogę tutaj się podzielić z Wami moją kreacją, moim, moim poczuciem kreacji, moim, moim pięknem, tym, co, co chcę wnieść w ten świat zewnętrzny. Bardzo to cenię. Czas wyjść, tak, czas wyjść. Czas wyjść i pokazać siebie w pełni Swo- swojej autentyczności, swojej kreacji, swojej mocy. Jeżeli coś jest takiego naszego, wiecie, jeżeli coś naprawdę czujemy w sercu, że, że nas woła do tego, że my po prostu udusimy się, jeżeli tego nie, e, nie będziemy robić, czy jeżeli nie będziemy po prostu pokazywać tego światu zewnętrznemu, to jest bardzo ważne, ażeby to, to, ażeby działać w taki sposób. I tutaj oczywiście nie zachęcam nikogo do tego, żeby zaraz e, włączać kamerę w telefonie czy komputerze i ogłaszać e, światu, bo nie każdy z nas ma w sobie taką, nie, nie dla każdego to jest wartością. Dla mnie akurat jest, ja, ja lubię to po prostu, ale dla niektórych to będzie bardziej działanie w jakichś mniejszych e, kręgach. I to jest też ważne, bo to zawsze się przełoży. Hej Justynka kochana, bo to zawsze się przełoży na, na większe dobro. Tak? Więc ważne jest, ażeby podążać za tym, co mnie autentycznie woła, co jest moje. Bo po to tutaj jesteśmy, ażeby kreować, ażeby upiększać świat. Nie po to, żeby, wiecie, prze, prze, przetrwać. A już zwłaszcza w takich czasach, jakich mamy teraz. Nie po to, żeby przetrwać, ale właśnie teraz tworzyć piękno. <laughs> To tyle dla Was, kochani. Jutro przychodzę z Marsem. E, jutro opowiem Wam o marsowej energii, o takiej wojowniczej energii w nas, e, takim trochę łobuziaku naszym wewnętrznym. Tak, o tym będzie jutro. Cudowności dla Was, kochani, i dużo kreacji Wam życzę. Nawet jeżeli, wiecie, na, nawet jeżeli te początkowe, znaczy nigdy nie, nie, nie musi być idealnie, nigdy nie będzie idealnie. Ja na przykład, to z mojej perspektywy, bo ja często tak mam, że, e, że chciałabym, ażeby każdy ten live był taki oh my god, po prostu, <laughs> wiecie, nie? A tak się nie da. Nie zawsze tak jest, nie zawsze tak musi być. Tak jak jest, zawsze jest dobrze. Zawsze jest dobrze. Tak czuję. Jeżeli nie robimy nikomu krzywdy oczywiście, tak? Zawsze jeżeli działamy w zgodzie ze sobą, jest dobrze. Buziaki dla Was, kochani.